Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie donieckim Rosjanie zdobyli Nowoseliwkę i Maksymiliwkę, innymi słowy kocioł na południu się zaciska. Wojsko miało już wejść do Suchego Jału, to jest jedna z wiosek będących w centrum tego kotła. Mamy tutaj taki pas zabudowań, na który składa się pod względem administracyjnym kilka miejscowości, które w praktyce się jednak ze sobą zlewają. I to będzie prawdopodobnie najtrudniejszy orzech do zgryzienia przy tej całej operacji. Ukraińcy podobno wysyłają posiłki pod Kupiańsk w celu przygotowania kontrofensywy. Wiemy, jaka ta armia ma doktrynę, kontrofensywa musi gdzieś być. Choć jako że Ukraina nie ma za dużo sił, to i te posiłki nie są jakieś gigantyczne. Mówimy tu o 30 czołgach i kilkunastu wozach opancerzonych. Nic, co by jakoś zmieniło bieg wydarzeń, a już na pewno nie skończyło się udaną kontrofensywą. Zełenski w wywiadzie stwierdził, że Ukraina, gdyby chciała, to mogłaby zająć kurską elektrownię atomową w czasie swojej ofensywy. Ale on podjął decyzję, żeby tego nie robić, bo Rosjanie będą do niej strzelać, no a on nie chce katastrofy nuklearnej. Od początku wojny Zełenskiemu wyraźnie ubyło chyba trochę IQ. Już pomijając, że to nieprawda, no to na tę chwilę już każdy i na samej Ukrainie i poza nią wie, że ta operacja była zwyczajnie nieudana. No tego nie da się obronić. Jedyną taktyką na wybrnięcie z tego PR-owo jest po prostu nie ruszać tematu. Choć to też pokazuje, że cała ta wyprawa w jakiś sposób mu jednak ciąży. No bo to w sumie była między innymi jego decyzja, no wojskowi od razu mówili, że to głupi pomysł. Podobnie zresztą jak było chociażby przy Zaporożu. Zresztą to nie jedyna błyskotliwa wypowiedź wielkiego wodza, bo stwierdził on również chociażby, że należy zakończyć konflikt na Bliskim Wschodzie, gdyż odciąga on uwagę od konfliktu ukraińskiego. Wiadomo, można powiedzieć, że to jest w pewien sposób logiczne, biorąc pod uwagę, że jego korzenie są jednak bliższe przeciętnego Izraelczyka. Ale sam Netanyahu przecież też nie chce zakończyć wojny u siebie, a chce pomóc z kolei Rosjanom w zakończeniu tej na Ukrainie z dokładnie tych samych powodów. Można powiedzieć, że ci dwaj panowie na tę chwilę walczą o możliwość mordowania swoich własnych obywateli po to, by samemu nie wyskoczyć przez okno. To naprawdę trudno wyobrazić sobie żałośniejszą rywalizację.
Wypowiedź komika niepokoi nawet jego zachodnich kolegów. Pojawiają się doniesienia, jakoby zachodni politycy mieli teraz problem ze zrozumieniem jego angielskiego. No i angielskiego komendanta. O ile Syrskiego nie słyszałem, jak mówi po angielsku, to wydaje mi się, że z angielskim w wykonaniu Wołodymyra jest wszystko w porządku. No tylko jak się mówi bez sensu, to bezsens wychodzi w każdym języku. Oczywiście to dosyć wygodna wymówka, wiadomo, trochę też się wpisuje w taki stereotyp wschodnioeuropejczyka, no łatwo to przełknąć tak zwanemu odbiorcy masowemu na zachodzie. Amerykański MSZ grozi Gruzji konsekwencjami za niepraworządne przeprowadzenie wyborów. Choć na razie żadnych szczegółów nie podali, w sumie dla mnie treść tej wypowiedzi brzmiała nawet trochę bardziej jak takie ostrzeżenie niż zamiar wymierzenia kary na tę chwilę. Jak dla mnie to może być taki sposób przygłupów na negocjacje po prostu. A to oznacza jedno, no Majdan zostaje niejako nieoficjalnie odwołany. Nie żeby się coś zmieniło w zamiarach ich, no ale po prostu na tę chwilę nie mają środków na ich przeprowadzenie, a celem nadrzędnym jest Rosja. Więc jakoś do tych sterów się tam dopchali ci bardziej, powiedzmy, realistyczni przedstawiciele tego aparatu państwowego, którzy doszli do wniosku, no że jak nie mamy kija na tę chwilę, no to musimy spróbować marchewką. W sumie ten rząd jakoś turbo prorosyjski nie jest, więc teoretycznie mają szansę, by ich nawrócić, choć moim zdaniem jest to szansa bardziej teoretyczna, bo związki gospodarcze pomiędzy tymi krajami są zwyczajnie zbyt silne. Jakby teraz zerwali z Rosją stosunki na przykład, no to by ich ludzie na taczkach wywieźli. Zresztą opozycja w tym kraju robi z siebie coraz większe pośmiewisko. Na tę chwilę prezydent oskarżyła prokuratora generalnego o zdradę stanu, gdyż nie chce wszcząć postępowania w sprawie sfałszowania wyborów bez dowodów na ich sfałszowanie. I ona sama nawet mówi, że nie ma tych dowodów, gdyż zbieraniem dowodów ma się zająć prokuratura. No to niestety tak nie działa. Prokuratura musi mieć jakieś podstawy do wszczęcia śledztwa. Przynajmniej jeżeli mówimy o państwie prawa, które rzekomo jest ich celem. Oczywiście Zurabiszwili doskonale o tym wie, no ale nie może od tak uznać tych wyników, no gdyż sponsorzy odetną ją od kasy. A jak się całkiem na nią wyprą, to i może skończyć jak Saakaszwili w więzieniu. Więc to jest taki rozpaczliwiec po prostu, no chwytamy się byle czego, nawet brzytwy, żeby zwyczajnie w świecie nie utonąć.
A propos Amerykanów, to mieliśmy głosowanie w ONZ-cie w sprawie zniesienia embarga na Kubę. Za były wszystkie kraje oprócz trzech. USA i IZrael, to wiadomo, ale co ciekawe wstrzymała się też Mołdawia. No wiadomo, tam sytuacja jest jeszcze niepewna, więc ten rząd musi teraz lizać rowa Amerykanom jak tylko się da. Przy okazji trzeba by zmienić po prostu system głosowania w ONZ-cie na jakiś większościowy, no bo przy obecnych zasadach no to ta Rada ONZ-u nie ma racji bytu. Zresztą przy okazji tego głosowania mieliśmy mały skandal z kolei w Argentynie, której przedstawicielka, jak zresztą przedstawiciele reszty państw, zagłosowała za zniesieniem embargo, podobno wbrew reszcie rządu, co zresztą skończyło się jej dymisją. Jak dla mnie bardziej jest ona pretekstowa, nawet najbardziej zagorzali zwolennicy Amerykanów byli za zniesieniem tego embarga, więc raczej nie sądzę, żeby ten rząd kazał jej głosować przeciw. No, zwłaszcza, że on mimo gadania aż tak bardzo samych Amerykanów w działaniu nie wspiera. Francuska gazeta Le Monde wystosowała naprawdę śmieszny artykuł pod tytułem Uszczelnienie sankcji na Rosję może wywołać globalną katastrofę. W sensie, no do pewnego stopnia może i mają rację. Ale jest to gigantyczny pokaz hipokryzji. No bo umówmy się, obecne sankcje to tak naprawdę brak sankcji. Bo Rosja sprzedaje ropę po tych samych cenach co reszta świata, za wszelkie komplikacje spowodowane sankcjami płacimy my. A to jest dosłownie na tę chwilę najgorsza opcja z możliwych. Jeżeli nie chce się wywrócić europejskiej gospodarki do góry nogami, no to trzeba te sankcje po prostu znieść. Tylko żeby to przyznać, no to trzeba też cywilnej odwagi, której autorom wyraźnie brakuje. A skoro napisali taki artykuł, no to zdają sobie chyba sprawę z powagi sytuacji. O ile takie tchórzostwo, no wiadomo, nie niesie za sobą aż takich konsekwencji jak ten szał, który obserwujemy na tę chwilę u rządzących, no to to są momenty, w których nie da się po prostu stać z boku. Jak dla mnie pod względem moralnym to tego typu sceptycyzm no nie różni się za wiele od postawy prowojennej. Chińczycy nałożyli sankcję na amerykańskiego producenta dronów używanych na Ukrainie, Skydio. A jest to o tyle bolesne, że Chiny posiadają prawie 90% światowej produkcji bezzałogowców.
Firma ta importuje, wiadomo, tylko niektóre części. Z tym, że ten segment gospodarki jest przez rząd amerykański bardzo mocno oclony. Więc jeżeli importują coś do dronów z Chin, to raczej nie ze względu na cenę, ale albo ze względu na jakość, albo po prostu nie ma amerykańskich zamienników. Pamiętajmy, że to jest korporacja. One rzadko same z siebie decydują się na droższe rozwiązania, więc prawdopodobnie chodzi po prostu o opcję numer 2. W tym przypadku chodzi o uzbrajanie w te drony Tajwanu. Jest to zresztą kolejna tura wojny ekonomicznej między mocarstwami. Przy okazji znalazłem artykuł o tym, jak Rosjanie obchodzą sankcje na procesory, z kolei za pomocą jednej z indyjskich firm farmaceutycznych. Znowu niby nic dziwnego. Choć nawet jak teraz dziennikarze próbują właśnie wskazać konkretne przedmioty chyba legislatorom, no to w tym przypadku to się nic nie zmieni, gdyż raz, na ich miejsce mogą przyjść inni, dwa, sami amerykańscy producenci zapewne doskonale zdają sobie sprawę, gdzie to wszystko tak naprawdę idzie. No tak jak tutaj, no po co producentowi leków części komputerowe? No ale hajs się zgadza i to jest najważniejsze. A wiemy, że Stany Zjednoczone należą do korporacji, także w tym przypadku ta tak zwana racja stanu musi po prostu ustąpić. Choć szczerze mówiąc, to i tak mnie troszkę zaskoczyło, o tyle, że z tego co kojarzę, Chińczycy na tę chwilę robią już własne procesory, więc po co sprowadzać amerykańskie, jakby nie patrzeć z kraju wrogiego, skoro to idealna okazja, by dać zarobić sojusznikom. Domyślam się, że po prostu większość komputerów w Rosji chodzi na tę chwilę właśnie na Intelu, jakby nie patrzeć. Jeszcze do niedawna to był praktycznie monopolista na tym rynku. Choć znowu, jak zrywasz z Zachodem, no to zrywasz z Zachodem. Niestety, ale Władimir podjął rękawice, więc musi się teraz do tego dostosować. A propos Władimira, to podobno IZrael chce mediacji z jego strony w sprawie konfliktu palestyńskiego. O możliwości mówiło się już od bardzo długiego czasu, jednakże do tej pory sami pejsacze nie wykazywali woli do rozmów w swoim konflikcie, choć jak teraz sprawy przestały iść po myśli Netanyahu, no to kto wie. W Białym Domu też będziemy mieli zapewne zmianę władzy, więc jest to idealny okres na tego typu przetasowania. Na razie IZrael miał się podobno dogadać z Libanem. Podobno, bo nawet sam rząd libański wysyła trochę sprzeczne sygnały. I miał to w ogóle zrobić Amos Hochstein, który to w sumie ma podobno reprezentować Amerykę. No choć urodził się w Jerozolimie, no taka szara eminencja w Stanach.
A to by mogło sugerować możliwość ewentualnej wojny domowej. Armia libańska nie działa zbyt dobrze. Zresztą w dużej części dlatego też, że jej zachodni partnerzy nie bardzo im ufają. Szczerze mówiąc, jak dla mnie, myślę, że mogłoby to się skończyć nawet drugim Afganistanem. Hezbollah jest teraz dużo silniejszy niż podczas ostatniej wojny domowej, gdzie armia libańska również miała wsparcie z Izraela, plus teraz mamy jeszcze wsparcie samego Iranu. Tak a propos, to podobno ich kontratak ma się rozpocząć jeszcze przed wyborami, no także już za chwileczkę. I podobno mają za cel wziąć sobie stacje odsalające wodę, a Izrael większość wody pitnej ma właśnie w wyniku odsalania wody morskiej, co mogłoby się skończyć naprawdę źle. I szczerze mówiąc nie wiem, czy to nawet jest dobry pomysł, bo to mógłby być już krok troszkę za daleko, ale znowu, nie wiemy, czy to nie jest po prostu kolejne straszenie Iranem. Donald Trump podczas wywiadu u Carlsona opowiadał o swoim byłym doradcy do spraw bezpieczeństwa Johnie Boltonie. No generalnie kolejny gość z cyklu jak się takie coś uchowało. Krótko mówiąc, on chciał wywołać wojnę zawsze i wszędzie, no prawdziwy fanatyk. Teraz typa ma już nie być, no ale zobaczymy, kogo weźmie tym razem na ten stolik. Bo to, że on teraz wyśmiewa jednego neokonserwatystę, to nie znaczy, że nie może wsadzić na stołek innego. Chińczycy mieli włamać się do rządowych baz w Kanadzie. Co ciekawe, większość informacji, o których wiemy, że wyciekły, miały dotyczyć współpracy Microsoftu z rządem Kanady, Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Na tę chwilę dzięki inicjatywie Pięciu Oczu służby kanadyjskie i amerykańskie stanowią praktycznie jeden organizm. Niestety rządy tych krajów nie stanowią jeszcze jednego organizmu i przeznaczają też m.in. różne środki na utrzymanie tych służb. W efekcie tego mamy tego typu słabe ogniwa. Co ciekawe, podczas konferencji będącej odpowiedzią na ten atak, to w ogóle szef służb kanadyjskich wskazał nie Chiny, a Indie jako największe zagrożenie Kanady. Tak jak USA jest zainfekowane pejsaczami, tak ich północni sąsiedzi mają Sikhów z Indii, którzy się niewiele w sumie w zachowaniu od pejsatych różnią, a chcą niepodległości i wciągają w ten głupi konflikt kraje, na których pasożytują. Kolejny powód, dla którego tego typu połączenia wywiadów są głupie. A przypomnijmy, że von der Leyen to w ogóle chce podobnego rozwiązania i u nas. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, zapraszam na mój profil na www.coffee.to, link będzie w komentarzu, a jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są wasze. Dziękuję.